Dzień dobry, tu Stanisław Krajski. Czy rozmawiam z panią Marią Kominek?
Tak jest, dzień dobry. Cieszę się, że pana słyszę.
Też się cieszę. Wiele osób jest zachwyconych filmem Cristiada, a pani co na ten temat sądzi?
No, proszę pana, no mnie też bardzo się ten film podobał. Uważam, że jest to film naprawdę wart obejrzenia. Film, jakiego bardzo dawno nie widziałam. Można by powiedzieć tak bardzo skrótowo, film naprawdę katolicki. A widział pan ten film?
Tak, ale wiele osób ma różnorodne ale do niego.
No, różne, każdy może mieć różne ale, szczególnie ludzie, którzy są przeciwni Kościołowi. Mogą mieć wiele ale. Film, ja nie chcę tutaj się wypowiadać jako historyk, czy jako ktoś, kto zna się dobrze na historii, a z tego, co czytałam, film nie do końca odzwierciedla historię. Chodziłoby o to, że on ma taką bardzo radosną końcówkę, można by było powiedzieć, po ukazaniu męczeństwa tego młodego chłopaka, którego niestety w tej chwili imię nie pamiętam, ale który jest autentyczną postacią, zresztą święty Kościoła, beatyfikowany przez Jana Pawła II. Po ukazaniu jego męczeństwa jest scena, w której pokazana jest taka radosna dzieci, które wychodzą chyba po komunii pierwszej albo z jakąś procesją. I wydaje się, że tak jakby wniosek, konkluzja tego filmu byłaby taka, że męczeństwo to wszystko doprowadziło do powrotu, do triumfu katolicyzmu. I mnie się to osobiście bardzo podoba. Mnie się to podoba, bo w ten sposób film daje nadzieję. Czy to już się stało, czy już ten triumf już nastąpił, czy on nastąpi. Ale on jest zawarty w męczeństwie. Zawarty jest niejako w tym, że każda ofiara będzie owocować później. W jaki sposób. A jeśli chodzi o sprawy właśnie to, co tknęłam na początku, związane powiedzmy sensu stricto z historią, to jednak aż tak pięknie w Meksyku się nie stało. Do dziś dnia Kościół jest prześladowany. No może nie w taki ostry sposób, ale o ile mnie pamięć nie myli, Episkopat tam musiał zapłacić dość słoną, jak na tamte warunki, karę za to, że jego świątobliwość Jan Paweł II, będąc w Meksyku, chodził w sutannie, bo księżom w sutannie chodzić nie wolno. No także wydaje się, że tego niejako brakuje w tym filmie z jednej strony. Z drugiej strony jest ta niejako nadzieja, która ukazuje, że Kościół i tak zatriumfuje.
Ale to ja mówiłem o tych, którzy są katolikami, ale uważali, że zabrakło im w tym filmie pokazania, dlaczego tak się działo. Tak? Znaczy, że stała za tym masoneria, można powiedzieć, sataniści, którzy byli u władzy od wielu lat w Meksyku.
Tego na pewno brakuje. Na pewno brakuje trochę takiego ukazania właśnie historii jako takiej. No bardziej z tym, że no to też jest film, to jest obraz pewien. On jest skoncentrowany tak jakby na tym, żeby ukazać bohaterstwo, ukazać męczeństwo tego chłopaka, ukazać męczeństwo tych ludzi, ich oddanie sprawie Kościołowi, ukazanie właśnie tych wszystkich Cristeros jako <coughs> ludzi zakochanych w Chrystusa, wiernych Chrystusowi, Matce Bożej. Tak mi się wydaje, że pod tym względem film jest naprawdę idealny. Dodając jeszcze to, że jest bardzo piękny jako obraz. Sam w sobie jest piękny, pięknie zrobiony, bardzo ładne sceny są. A okrucieństwo nie jest pokazane tak, żeby było pokazane dla samego okrucieństwa, tak jakby.
Znaczy ma sens.
Ma sens. Mhm.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.